Urząd Miejski w Tczewie ogłosił przetarg na modernizację kanalizacji deszczowej w ciągu ulicy Południowej i części Pomorskiej. Dlaczego trzeba zmodernizować sieć?
W związku z planowaną modernizacją mostu kolejowego Nowy Rynek w Tczewie otrzymaliśmy informację z wodociągów i kanalizacji o tym, że po, po monitoringu całej sieci kanalizacji deszczowej jest ona w bardzo złym stanie. Nie ma, są popękane studnie, popękane są również rury, które są betonowe, starego typu. Zanim jakiekolwiek zaczniemy działania związane z, Miejski Zarząd Dróg zacznie z modernizacją tego mostu, trzeba wcześniej wykonać modernizację tej kanalizacji. Ona będzie polegała na wymianie rur na nowe oraz nowych studni w tych samych miejscach, na tych samych rzędnych, żadnych zmian nie wprowadzamy. Wymieniamy tylko stare na nowe.
Termin składania ofert mija dwudziestego siódmego lutego. Planowany termin zakończenia inwestycji to ósmego czerwca bieżącego roku.